Witamy w kolejnym odcinku Hardcore Corner Extra.
Marzec i kwiecień to taki wspaniały początek roku, ponieważ dostaliśmy dwa bardzo fajne tytuły, o których dzisiaj będziemy mówić,
Z racji tego, że do Hardcore Corner zawsze trafiają jakieś odjechane akcje, także w tym odcinku zrobimy troszeczkę jak w Dragon Ballu, czyli fuzję. Spróbujemy przedstawić, która gra jest bardziej hardkorowa, Sekiro Shadows Die Twice czy Devil May Cry 5.
czyli wyliczanka.
Zacznijmy od głównego bohatera, nazywanego tutaj mianem Wilka. Jego mentorem staje się shinobi o imieniu Sowa. Ma to sens. Ogólnie chodzi o to, że nasz bohater zostaje wyszkolony na ochroniarza najmłodszego potomka klanu, czyli młodego Kuro. Niestety jego misja zostaje przerwana w takim oto momencie. Sekiro jednak jakimś cudem powraca do życia i postanawia znaleźć i uwolnić młodego władcę, który wcześniej został porwany.
To dlaczego on jest przy życiu, to jest w grze wyjaśnione, ale nie będziemy nic zdradzać. No i taka ciekawostka, Sekiro oznacza jednorękiego wilka w języku japońskim. Ma to sens. W przypadku DMC5, bo tym skrótem będziemy się posługiwać, żeby ułatwić sobie życie, sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana, aczkolwiek problemy są podobne. Przede wszystkim w grze jest trzech głównych bohaterów. Jest to Nero, jest to Dante oraz nowy V. A chronologicznie wygląda to mniej więcej tak. Po wydarzeniach z poprzedniej części Nero dalej działa w firmie walczącej z potworami. Pomaga mu w tym uzdolniona mechanicznie Nico. No i w garażu pojawia się pewnego dnia demon, który wyrywa mu rękę.
O co chodzi z tymi rękami, że wszyscy je tracą?
Nie mam pojęcia. W tym przypadku posłużyła ona do otwarcia portalu międzywymiarowego. Krótko potem w mieście pojawia się demon Urizen, który kopie tyłek Dante i Nero. Zostawia jakieś chwasty po całym mieście, drzewo, które wysysa z ludzi krew, totalne zniszczenie, zagłada, no ale na barki naszych bohaterów spada oczywiście to, żeby to wszystko uprzątnąć.
Hitting yourself and think of ways to get stronger and actually help. If Dante loses, you're all that can defeat Urizen.
To jak uważasz, co jest bardziej hardkorowe, jeśli chodzi o bohaterów?
Jak się nad tym zastanowić, to w sumie obie gry mają podobny taki klimat wpływu demonów gdzieś tam na to, co się dzieje. No ale obstawiałbym raczej przy DMC 5, bo jest trzech bohaterów głównych, każdy z nich jest z innej bajki, więc daję cały punkt DMC i pół punktu Sekiro.
Okej, a co ze sceną, w której po raz pierwszy Shinobi Sowa spotyka młodego wilka? Nie jest taki wygadany jak tamta emo ekipa, ale jednak gołą dłonią łapie za miecz.
Okej, czyli co, 1-1.
1-1.
Zwracam honor.
Drugi, moim zdaniem najbardziej hardkorowy podpunkt naszej dzisiejszej wyliczanki, czyli system walki.
W kwestii ofensywy. Sekiro to głównie zabawa jednym mieczem oraz protezą, która oferuje nam różne ataki dopełniające. Między innymi strzelanie shurikenami, topór, który przełamuje na przykład tarcze przeciwników, czy też dysza ogniowa podpalająca przeciwników.
Toasty.
Podstawą walki jest parowanie, czyli jeśli odbijemy blokiem odpowiednio wcześnie ciosy przeciwnika, łamiemy jego równowagę, jeśli zachwiejemy nim całkowicie, staje się on bezbronny i możemy zadać mu śmiertelny cios.
Co ważne, nieważne jest, ile mu zostało energii życiowej. Po tym ciosie ginie od razu. Chyba że
Są to bossowie albo mini-bossowie. Oni często mają dodatkowe paski życia i taką eliminację trzeba zrobić minimum 2 razy.
nikt nie mówił, że będzie łatwo. W DMC5 zabawa jest zgoła odmienna, bo tutaj nie chodzi o moc, a o widowiskowość. Każdy z bohaterów ma zupełnie inne ataki, a V to w ogóle jest kompletnie jakby z innej bajki, ale to o tym za chwilę. I tutaj musimy tak łączyć te ataki, żeby podnosić sobie mnożnik i żeby taki lektor krzyczał, jak fajnie to wszystko wygląda.
Smoking sexy style.
<laughs> Im bardziej przekombinowany sposób ubicia wroga, tym większy mnożnik, co oznacza więcej czerwonej energii dla nas, za którą następnie w specjalnym sklepie, a właściwie furgonetce, kupujemy dodatkowe ciosy, no i kombinacje. Tu, gdzie jest największa różnica w grze, to umiejętności poszczególnych bohaterów. Nero używa swojego napędzanego manetką miecza, no i przy okazji też tych takich mechanicznych dłoni z przedramieniem.
Protez.
Tak, które robi dla niego Nico. V to jest zupełnie inna bajka, bo ten ziomuś nie dość, że czyta sobie wiersze podczas walki, to jeszcze wszystkich szczuje swoim czarnym, nie wiem, to puma jest chyba jakiś taki ptak i golem.
To jest gryf, cień i koszmar dokładnie.
A Dante, jak to Dante, ma najszerszy arsenał broni, no i oczywiście ma swoje standardowe pistolety i parę jeszcze innych modeli. No i na przykład, nie wiem, włócznie, nunchako i motocykl, który rozdziela na pół i...
Jeszcze dodatkowo ma różne style. Ma 4 style, którymi jest w stanie walczyć.
To co Seto, jaki wynik?
Wiesz co, na pierwszy rzut oka Sekiro wydaje się mniej widowiskowe niż DMC5, ale diabeł tkwi w szczegółach. Jeżeli opanujemy szybkie poruszanie się w Sekiro i to parowanie, no to nabiera ono mocy.
Okej, przyznaję Ci rację. Obie gry są inne, aczkolwiek równie hardkorowe, jeżeli chodzi o sterowanie. 1-1.
W grach tego typu śmierć jest nierozłącznym elementem rozgrywki. Tak więc
W Sekiro mamy system rezurekcji, gdzie w sumie mamy dwie szanse, żeby powstać po śmierci. Pierwsza z nich odnawia się, gdy odpoczniemy przy posążku, a drugą ładujemy, eliminując wrogów. Jeśli zginiemy, korzystamy z jednej z nich, a potem przez moment odrodzenie jest niemożliwe. Aby ponownie mieć szansę powstania, musimy pokonać kilku wrogów, no i musimy mieć naładowaną zabójstwami drugą szansę. Trochę to skomplikowane, ale do ogarnięcia.
po jakimś czasie wszystko jest wiadomo. W DMC sprawa powstawania po śmierci jest o wiele bardziej banalna. Dzieje się to w taki sposób, że gdy padniemy, po prostu wybieramy sobie dwa sposoby. Albo wstajemy od razu z całą energią, używając do tego złotych kul, albo korzystamy z czerwonej energii i po prostu kupujemy sobie powstanie. No i tutaj ogranicza nas tylko i wyłącznie to, ile mamy jej w kieszeni. To jest kwestia tylko i wyłącznie grindu, więc nie jest jakiś duży problem.
Biorąc pod uwagę małą ilość przedmiotów leczących w Sekiro,
No i to, że jak giniesz, to tracisz wszystkie pieniądze i nie możesz ich odzyskać. Znaczy w większości przypadków.
dokładnie, to punkt za hardcore w tej kategorii leci na konto wilka.
Nie mam nic na DMC obronę, nic.
Przyszła pora na maszkary, z którymi przyjdzie nam walczyć. I tutaj zaskoczenie. Spora część przeciwników w Sekiro to jakieś pochodne klasycznych jednostek piechoty lub dowódców wojsk japońskich. W dużym uogólnieniu banda agresywnych samurajów. Nie mogło zabraknąć także krwiożerczych kogutów lub różnej maści kreatur i mutantów. Ale nie jest to taka stuprocentowa plejada maszkar jak w przypadku Bloodborne.
A właśnie z takimi mamy do czynienia w DMC5. Demony, robaki, potwory z piekieł, pełen asortyment brzydactw. To, co widzimy na ekranie, jest tak niesamowicie wykręcone, że tak jak o tym myślę, to chyba dobrze, że gra jest podzielona na rozdziały, bo przynajmniej mamy możliwość, aby odetchnąć.
To co? Jaka punktacja?
Wiesz co, wydaje mi się, że porówno. W Sekiro do przeciwników czujemy respekt, a w DMC przyprawiają oni uśmiech na naszych twarzach.
Okej, czyli znowu 1-1.
Znowu.
Yeah, he's a real pro at smacking demons around. That's why I built him that well-functioning arm. <laughs> To kick demon ass.
Lokacje, muzyka, grafika. Nad tym punktem myśleliśmy dość długo i doszliśmy do wniosku, że ciężko jest porównać obie te gry. Jednak idąc na pewne ustępstwa, DMC prezentuje się mocniej w kilku aspektach.
I żeby była jasność, obie gry wyglądają fenomenalnie, aczkolwiek to, w jaki sposób zrobione są animacje twarzy bohaterów w DMC, to jest mistrzostwo świata.
Forget it. There's nothing we can do. We must go.
Więc muzyka i oprawa na konto DMC, a kreacja świata Sekiro.
Czyli mamy 2 do 1 i punkcik dla DMC.
Round two.
Kamilu, mój drogi kolego, z czym kojarzą Ci się gry ze studia From Software?
Ze świetnym, mrocznym klimatem, no i wysokim poziomem trudności.
Czyli lubisz, jak gry wywierają na tobie presję?
Tak, no i jakbym miał oceniać Sekiro pod tym kątem, to moim zdaniem jest to najtrudniejsza gra od tego studia i wpływa na to wiele czynników. System śmierci oraz o wiele większa dynamika walki, sposób walki, który wymaga od nas praktycznie non-stop skupienia. Nie można odpuścić nawet, wydawałoby się, przeciętnym przeciwnikom.
DMC5 z kolei stosuje nieco inny rodzaj presji. Tutaj ilość, a czasami rozmiar przeciwników ma większy priorytet. To jest taki trochę klimat jak w tych starych takich filmach z Hongkongu, wiesz, jak jest jeden kung fu master i tam jest 20 typów, co go leje i tak naprawdę to oni się wszyscy ruszają, ale tylko dwóch go atakuje.
W sumie tak jest tutaj też w Devil May Cry.
Tak wygląda.
Pomimo że presja w obu grach jest hardkorowa, jest zgoła inna.
Ale i tak jest bardzo duża, więc znowu 1, 1. Mamy to!
You taking notes?
Okej, podliczyłem wszystko i wychodzi porówno. Czyli obie gry są na swój sposób równie hardkorowe.
Tak samo, ale inaczej. A jakbyś miał wybierać, to którą byś wybrał?
Nie wiem, nie zadawaj mi trudnych pytań. A po drugie, po co się nad tym rozwodzić? Połowa tygodnia w Sekiro, połowa w DMC.
Dla mnie spoko. I to wszystko w tym materiale. Napiszcie nam, która wam gra bardziej przypada do gustu. Czy jest to mroczny klimat Sekiro, czy bardziej ten taki stylowy w Devil May Cry 5.
Czekamy na wasze odpowiedzi, no i do zobaczenia w następnym odcinku Hardcore Corner.
Na razie.
All right. Time to kick some ass.